Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Mini Football. Zapraszam do zostawienia subika i łapeczki w górę. Zaczniemy sobie od sklepu może, co tam ciekawego dzisiaj mamy. Oczywiście darmowe pieniążki sobie weźmiemy, plus sto dziewięćdziesiąt sześć. Możemy sobie poulepszać piłkarzy, ale nie widzę tu nic interesującego. A co tam w teamie? O, możemy sobie ulepszyć tutaj Johansena. Także jest ulepszony. I bramkarza sobie możemy jednego ulepszyć, więc też sobie go ulepszę. O, jeszcze raz mogę, no to czemu nie? Jest tej kasy, także mogę ulepszać. O, coś odblokowałem. Aha, level wpadł, ale elegancko, czyli widzowie, mamy nowy stadion w tym odcinku, plus piętnaście gemów jeszcze. I co jeszcze? O, nowy trik, mogę zrobić salto. Nowa formacja. To może sobie zmienimy w tym odcinku, czemu nie? O! Pieniążki kolejne, ulepszenia, koszulkę, no kurczę, to sobie zmienię koszulkę jeszcze w tym odcinku. Ale tutaj ulepszeń mamy, znowu pieniądze. Ulepszenia, kurczę, dobra, to jednak trochę w tym odcinku będzie jeszcze. Dobra, wchodzimy sobie w zawodnika i zmieniamy koszulkę na tą wspaniałą, ubrudzoną keczupem i zmienimy sobie ten dziki taniec na salto. No i niech tak wygląda na razie nasza drużyna, niech będzie. I jeszcze w teamie ulepszenia mamy, no to sobie poulepszamy troszeczkę. Luigi do ulepszenia jeszcze jest. I mamy to. Nasza drużyna się staje trochę mocniejsza. A no tak, jeszcze formację sobie zmienię dzisiaj na tą nową. I zobaczymy, jak się będzie grało. Dzisiaj pewnie odcinek też krótki, tylko jeden meczyk. No ale może w kolejnym trochę więcej sobie pogram. Dobra, lecimy to nowy stadion w ogóle. Zobaczymy, jaki on będzie i kogo nam wylosuje w dzisiejszym odcinku. No i tutaj mamy mój team, teraźniejszy przeciwnik U S A. No i przechodzimy do meczu bez przedłużania. Ja zaczynam. Dobra, jak w to się grało? Muszę sobie tutaj szybko ogarnąć. Uspokoić już grę od samego początku, zbudować jakąś fajną akcyjkę. Nie, gdzie ty podajesz, chłopie? No tak to my akcji nie zbudujemy. Dobra, gdzie są moi zawodnicy? Nie podoba mi się ta formacja już. Ślizgiem, dobrze. Elegancki wślizg, ale coś tutaj się zawiesił. Zawodnik, o nie. Czy dzisiaj przegram pierwszy mecz? No zobaczymy. Dobra, zaczyna bramkarz. Leciutkie podanie. O, no i z tego może być dobra akcja za pola karnego. Jest gol, proszę państwa. Łysy <laughs> zawodnik strzelił. Ale fajne te koszulki, podobają mi się w ogóle te koszulki. No i tak jak mówiliście, zacząłem strzelać trochę zza pola karnego. No i wpadło. Ale też chciałbym tu jakieś lepsze akcje budować, a nie tylko tak zza pola karnego strzelać, bo to by było troszkę nudne. Dobra, teraz samotnie.
Nie no, gdzie on tą piłkę wykopał? Miało być podanie. No dobra, taka wpadka. Leć Bart do tej piłki, piękne przejęcie piłki przez Barta. Podanie! <gasps> Strzelaj! Ale to mogła być akcja, aż dziwne, że tam spalonego nie było. Dobra. Kolejna akcja, czy będzie? Zaraz się przekonamy. Oj, niecelne niestety podanie. I znowu przy piłce. Czy będzie z tego akcja? Strzelaj! Ale to była akcja, prawie był gol. Ale to już było lepsze, nie powiem. O, znowu Bart przy piłce. I czy będzie dobre dośrodkowanie? Jezus Maria, piękny gol. Kolejny piękny gol. No dobra. Poprzedni nie był tak piękny, ale ten... Zwróćcie uwagę na powtórkę. Piękne dośrodkowanie i z główki łysy zawodnik z wąsem. Jak on się właściwie nazywa, to tam nie wiem. Ale dobry jest. No i Bart prowadzenie oczywiście po... <laughs> Miałem powiedzieć po pierwszej serii, po pierwszej połowie już przyzwyczajenie ze skoków. No, bardzo ładny mecz w dzisiejszym odcinku. I znowu już Bart przy piłce. Ej, poczekajcie, ja tu mogę sterować? O, tu też mogę sterować, dobra. Kurczę, zostaw mi tą piłkę, Kazek. No i już widać, że e, zawodnicy z U S A zdesperowani. Leciutkie tutaj podanie Barta, na spokojnie, sędzio nie przeszkadzaj. Ale po co on się kiwa w polu K? Co? Ale mój bramkarz po raz kolejny nie zawiódł mnie na szczęście. Świetne podanie bramkarza i to może być szybka kontra. Ajajaj, niecelne podanie niestety. Oj. No chciałem wejść tutaj ślizgiem, ale za późno i... Niestety. Dobra, Bart, dajesz. O, piękny ślizg. To może być kolejna dobra akcja. Nie odebranie piłki przez zawodników z U S A. No i to była kolejna okazja niestety. Musimy się tu skupić. Może jeszcze jednego gola się uda strzelić. Ale też nie może mi uderzyć. O kurczę, nie! Woda sodowa do głowy, właśnie o tym mówię. Nie może być takich sytuacji, co to był faul ewidentny. Co oni tu wyprawiają? Nie, Bart! Wchodź ślizgiem, dobrze, dobry ślizg. Przejęta piłka i teraz samotna akcja. Nie będzie samotnej akcji. Znowu drużyna U S A przy piłce. O kurde, no i teraz mam lipę, sfaulowałem w polu karnym. Chyba wiecie, co to oznacza. Żółta kartka. O nie, Luigi jeszcze został. Kurczę, nie po to cię ulepszyłem, żebyś tutaj żółte kartki zbierał. No i jak ja to obronię? Tego nie mam pojęcia. Fuck. No i niestety, drużyna U S A strzeliła jednego gola, ale dzisiaj już ciekawszy mecz na pewno.
Dobra. Teraz tylko trzeba utrzymać ten wynik, ewentualnie może strzelić jeszcze jednego gola. O nie, no co to było za podanie, kurczę. Taką akcję zepsułem. Misklik, że tak powiem. Dobra, utrzymać ten wynik, utrzymać ten wynik, nie strzał! Kurczę, dobitka, nie, niestety, koniec meczu, ale to była akcja na koniec bardzo dobra. Trybuny szaleją, no drużyna U S A tutaj już pokazała więcej w drugiej połowie. I ile tam pieniążków będzie tym razem, bo level wbiłem, nie wiem, czy to coś zmienia. Chyba nie. I dobra, myślę, że bardzo fajny mecz. W ogóle tutaj mamy jakieś achievementy jeszcze i mogę je odblokować za pięć y, diamentów. No odblokuję sobie, czemu nie? No i dostałem pięć gemów, więc było warto, więc tak, to mi daje gemy na szczęście. Okej, ostatni sobie bierzemy. No i taki króciutki dzisiaj dosyć odcineczek będzie, ale mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do zostawienia subika i łapeczki w górę. I do usłyszenia w kolejnym odcinku.